Zatem pandemia COVID dziewiętnaście, no niestety jest to wydarzenie, które miało miejsce niedawno, jest, ja je akurat fatalnie wspominam, wywarła bezprecedensowy wpływ na polski rynek pracy, wprowadzając fundamentalne zmiany w sposobie organizacji zatrudnienia, relacjach pracodawca-pracownik oraz systemie prawnym regulującym stosunki pracy. Kryzys zdrowotny zapoczątkowany w marcu dwa tysiące dwudziestego roku nie tylko spowodował natychmiastowe perturbacje w poziomie bezrobocia i aktywności, ale też przyspieszył długoterminowe procesy transformacji cyfrowej i elastyfikacji form zatrudnienia. W odpowiedzi na te wyzwania polskie władze wdrożyły szereg instrumentów antykryzysowych, w tym kompleksową tarczę antykryzysową oraz nowe regulacje prawne dotyczące pracy zdalnej. Analiza dostępnych danych wskazuje, że mimo początkowych trudności polski rynek pracy wykazał znaczną odporność, a wprowadzone rozwiązania prawne i ekonomiczne przyczyniły się do względnie szybkiej stabilizacji sytuacji zatrudnienia. <clears throat> Zaczniemy sobie od dynamiki bezrobocia w okresie pandemicznym. Pandemia spowodowała znaczący, choć stosunkowo krótkotrwały wzrost stopy bezrobocia w Polsce, bo według danych G U S stopa bezrobocia rejestrowanego wzrosła z pięć przecinek dwa procent na koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku do sześć przecinek trzy procent w dwa tysiące dwudziestym roku, co stanowiło najwyższy poziom od kilku lat. Szczególnie dotkliwy był okres drugiego kwartału dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy wprowadzone lockdowny spowodowały masowe zamykanie przedsiębiorstw w wielu sektorach gospodarki. Jednakże analiza pokazuje, że wzrost bezrobocia był relatywnie umiarkowany w porównaniu do skali kryzysu gospodarczego. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku stopa bezrobocia spadła do pięć przecinek cztery procent, a w kolejnych latach już zaczęła się stabilizować na poziomie około pięć przecinek jeden procent, czyli nieznacznie poniżej poziomu sprzed pandemii. <clears throat> Następnie mamy transformację rynku ofert pracy. Dane z badania Grant Thornton ilustrują dramatyczne wahania w liczbie ofert pracy podczas pandemii. Na samym początku, w trakcie pierwszego lockdownu w dwa tysiące dwudziestym roku, liczba nowych ofert pracy spadła o pięćdziesiąt jeden procent w porównaniu do analogicznego okresu poprzedniego roku. Przede wszystkim dotknięte były sektory usług, gastronomii, turystyki oraz handlu detalicznego, gdzie ograniczenia sanitarne uniemożliwiały normalne funkcjonowanie. Jednakże od maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zaobserwowano spektakularny, spektakularny wzrost aktywności rekrutacyjnej, ponieważ liczba ofert pracy wzrosła o pięćdziesiąt pięć procent, osiągając poziom trzystu trzech tysięcy nowych ogłoszeń miesięcznie. Natomiast w październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku odnotowano trzysta dwadzieścia cztery tysiące ofert, ofert, co oznaczało wzrost o trzydzieści pięć procent w porównaniu do analogicznego okresu z poprzedniego roku. No i ogólnie to był wynik wyższy niż przed pandemią. No i to zjawisko potwierdza tezę o szybkim odbiciu polskiego rynku pracy i przejściu od kryzysu do stanu rynku pracownika.
Ewolucja modeli pracy podczas pandemii. Jednym z najbardziej widocznych skutków pandemii było upowszechnienie pracy zdalnej. Według danych z Głównego Urzędu Statystycznego liczba osób pracujących w domu wzrosła z siedmiuset siedmiu tysięcy w czwartym kwartale dwa tysiące dziewiętnastego roku do tysiąc, dobra, przepraszam, milion sześćset dziewięć tysięcy osób w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego roku. Oznaczało to ponad dwukrotny wzrost liczby pracujących zdalnie w ciągu jednego roku. No i co istotne, trend okazał się tym, y, trwały. W drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku praca zdalna obejmowała już milion siedemset pięćdziesiąt sześć tysięcy osób, co stanowiło około dziesięć przecinek dwa procent wszystkich pracujących, potwierdzając tak naprawdę, że pandemia na stałe zmieniła sposób organizacji pracy w Polsce. Wzrost popularności pracy zdalnej był szczególnie widoczny w sektorach takich jak I T czy finanse oraz usługi profesjonalne i administracji, gdzie charakter pracy przede wszystkim umożliwiał skuteczne świadczenie obowiązków poza siedzibą pracodawcy. <clears throat> Oczywiście powstały też nowe regulacje prawne dotyczące pracy zdalnej. Konieczność prawnego uregulowania masowo stosowanej pracy zdalnej tak naprawdę doprowadziła do fundamentalnych zmian w polskim prawie pracy. Pierwszym krokiem było wprowadzenie przeci-, przepisów pandemicznych w ramach ustawy covidowej z drugiego marca dwa tysiące dwudziestego roku, które umożliwiły pracodawcom polecenie wykonywania pracy zdalnej w okresie stanu zagrożenia epidemicznego. Jednakże tak naprawdę prawdziwą rewolucją była nowelizacja Kodeksu Pracy z pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, która weszła w życie siódmego kwietnia, e, rok później. Nowe przepisy zastąpiły dotychczasowe regulacje dotyczące telepracy kompleksowymi unormowanymi pracy zdalnej, e, unormo-, kompleksowymi unormowaniami pracy zdalnej, wprowadzając następujące kluczowe zmiany widoczne zresztą na ekranie. Przede wszystkim zdefiniowano pracę zdalną, e, zdefiniowano, e, jak elastyczna może być ta organizacja, e, czyli tak zwany model hybrydowy. E, wprowadzono prawo pracownika do okazjonalnej pracy zdalnej oraz wprowadzono, e, pewne obowiązki pracodawcy związane z ekwiwalentów, e, za koszty poniesione, e, w związku z pracą zdalną. E, Badania pokazują, że możliwość pracy zdalnej stała się jednym z najważniejszych czynników przy wyborze pracodawcy, e, a firmy oferujące takie rozwiązania zyskują przewagę konkurencyjną w pozyskiwaniu, e, talentów. Dobrze. Mm, Jednym z programów, właściwie w odpowiedzi na kryzys ten wywołany pandemią, polski rząd wdro-, wdrożył jeden z najbardziej kompleksowych pakietów wsparcia w Europie, tarczę antykryzysową. E, Program ten objął szereg instrumentów skierowanych na ochronę miejsc pracy i wsparcie płynności finansowej przedsiębiorstw. Kluczowe elementy opierały się na dofinansowaniu wynagrodzeń, e, bo aż do czterdziestu procent minimalnego wynagrodze-, wynagrodzenia, zwolnienia ze składek Z U S, wsparcie płynno-, płynności finansowej nora, e, oraz, e, instrumenty, e, dla różnych, e, sektorów, Po prostu dostosowane rozwiązania dla poszczególnych branż. Sama skuteczność tych instrumentów potwierdzają dane statystyczne. Pomimo głębokiej recesji gospodarczej, bo P K B spadło w dwa tysiące dwudziestym roku o dwa przecinek siedem procent, wzrost bezrobocia był stosunkowo umiarkowany, a wiele przedsiębiorstw utrzymało zatrudnienie dzięki publicznemu wsparciu. Analiza danych z badania Popyt na pracę prowadzonego przez G U S wskazuje, że instrumenty tarczy antykryzysowej skutecznie ograniczyły negatywne skutki pandemii dla rynku pracy, bo w trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku liczba zajętych miejsc pracy była niemal identyczna jak w drugim kwartale tego samego roku, co świadczyło o stabilizacji zatrudnienia. Szczególnie istotne było wsparcie dla małych i średnich przedsiębiorstw, które stanowią trzon polskiej gospodarki. Dzięki programom pomocowym wiele z tych firm mogło przetrwać okres lockdownów bez konieczności masowych zwolnień, co przyczyniło się do szybszego odbicia gospodarczego po zniesieniu, po zniesieniu ograniczeń. Już jeden z ostatnich, przed, czte-, czwarty od końca slajd to jest, dotyczy niedoborów kadrowych jako rosnący obecnie nawet problem, ponieważ pomimo początkowych obaw o masowe bezrobocie, polski rynek pracy po pandemii zmaga się z przeciwnym problemem. Chodzi tutaj o niedobór wykwalifikowanych pracowników, ponieważ według najnowszych danych pięćdziesiąt dziewięć procent polskich firm, pięćdziesiąt dziewięć procent polskich firm deklaruje trudności w rekrutacji, a szczególnie w obszarach wymagających umiejętności technicznych i inżynieryjnych. Szczególnie ten problem jest widoczny w następujących sektorach, które są widoczne na ekranie. Jest to budownictwo, paradoksalnie również I T, czyli wszystkie usługi informatyczne, opieka zdrowotna, myślę, że to jest powracający problem tak naprawdę od lat, no i logistyka i transport. Także to jest mimo wszystko też pokłosie pandemii COVID dziewiętnaście. Pozostają nam do rozwiązania jeszcze wyzwania demograficzne. Długoterminowe perspektywy polskiego rynku pracy są znacząco kształtowane przez niekorzystne trendy demograficzne, bo prognozy G U S wskazują, że do dwa tysiące sześćdziesiątego roku liczba ludności Polski spadnie o sześć przecinek siedem miliona osób, a połowa mieszkańców będzie miała ponad pięćdziesiąt lat. No i konsekwencje tych zmian są wieloaspektowe, ponieważ będą się kurczyć zasoby pracy, będziemy mieli ubytek około miliona pracowników na, przez najbliższe pięć lat. Starzenie się siły roboczej, czyli rosnący udział pracowników pięćdziesiąt plus, no i presja na systemy emerytalne. Myślę, że to też jest problem, który raczej młodsze pokolenie będzie musiało pracować na te starsze. No i konieczność wydłużania aktywności zawodowej, czyli wyrównanie wieku emerytalnego. Przykładem może być Dania, która wyrównała wiek powyżej siedemdziesięciu lat, jeśli chodzi o emeryturę. No i trendy na dwa tysiące dwudziesty piąty rok i dalsze lata.
Przede wszystkim według barometru perspektyw zatrudnienia prognoza zatrudnienia dla pierwszego kwartału dwa tysiące dwudziestego piątego roku wynosi plus piętnaście procent, co oznacza, że więcej pracodawców planuje wzrost zatrudnienia niż jego spadek. To się faktycznie sprawdziło w tym roku. Także, także poniekąd te popandemiczne wskaźniki dalej się zgadzają, a kluczowe trendy kształtujące naszą przyszłość rynku obejmują automatyzację i sztuczną inteligencję, elastyczne formy zatrudnienia, zieloną transformację, czyli nowe miejsca pracy w sektorze odnawialnych źródeł energii, no i kompetencje cyfrowe. Przede wszystkim chodzi o zapotrzebowanie na umiejętności technologiczne. No i pozostają nam wyzwania do polityki publicznej, czyli skuteczne zarządzanie przyszłymi wyzwaniami rynku pracy. Wymagają one kompleksowego podejścia w kilku kluczowych obszarach, takich jak edukacja i kształcenie ustawiczne, czyli przede wszystkim dostosowywanie programów edukacyjnych do potrzeb gospodarki cyfrowej, rozwój systemu przekwalifikowania pracowników, czyli no, w obecnych czasach jest tendencja do częstego zmiany pracy i należy taki ruch wspierać. No i wzmocnienie współpracy między uczelniami a pracodawcami. Jeśli chodzi o aktywizację grup wykluczonych, mamy tutaj na myśli przede wszystkim zwiększenie aktywności zawodowej osób pięćdziesiąt plus, integracja osób z niepełnosprawnościami, no i wsparcie dla powrotu kobiet na rynek pracy, chociażby po, pociążowo. Na sam koniec jeszcze kolejnym wyzwaniem jest migracja zarobkowa. Przede wszystkim chodzi nam o optymalizację naszej polskiej polityki migracyjnej dla pozyskiwania wykwalifikowanych pracowników. Przede wszystkim musimy się też skupić na integracji cudzoziemców na polskim rynku pracy, ale również przeciwdziałaniu odpływowi polskich specjalistów za granicę. No i teraz same wnioski. Pandemia COVID dziewiętnaście tak naprawdę stanowiła dla polskiego rynku test odporności, który został, myślę, że w znacznej mierze pomyślnie zaliczony. Dzięki skutecznym instrumentom wsparcia, tak jak chociażby ta tarcza antykryzysowa oraz szybka adaptacja polskiego społeczeństwa do nowych warunków, polski rynek pracy nie tylko przetrwał kryzys, ale także przeszedł fundamentalną transformację. No i najważniejsze osiągnięcia tego okresu obejmują skuteczną ochronę miejsc pracy, prawne uregulowanie pracy zdalnej, przyspieszenie procesów cyfryzacji oraz zwiększenie elastyczności i odporności systemu zatrudnienia. Jednakże mamy, e, ujawniły się też długoterminowe wyzwania, przede wszystkim strukturalne, które tak naprawdę wymagają pilnego adresowania, takie jak niedobory kadrowe, starzenie się społeczeństwa oraz potrzeba ciągłego dostosowywania kompetencji do zmieniających się potrzeb gospodarki.
Także sukces w radzeniu sobie z tymi wyzwaniami będzie zależał od zdolności do prowadzenia spójnej polityki łączącej reformy edukacyjne, demograficzne i migracyjne z inwestycjami w technologie i innowacje. I tak naprawdę doświadczenia z okresu pandemii pokazały, że polski rynek pracy ma znaczny potencjał adaptacyjny, ale kluczowe będzie jego wykorzystanie dla budowy bardziej odpornego i inkluzywnego systemu zatrudnienia. Dobrze, ja dziękuję za uwagę.